Kim był Witold Lutosławski? Jaki był? Był bardzo normalnym, bardzo zwyczajnym człowiekiem, a jednocześnie niezwyczajnym, dlatego że miał w sobie taką niezwykłą godność, co wcale nie znaczy, że nosił się, że nosił głowę wysoko i błądził myślami w chmurach i nie zauważał innych ludzi. Przeciwnie, bardzo wyraźnie zauważał, bardzo mocno zauważał innych ludzi, był dla nich niezwykle uprzejmy i jeżeli ktoś chciał z nim porozmawiać, zawsze znalazł chwilę czasu, nigdy nikogo nie lekceważył. Nie lubił tylko wypytywać o sprawy osobiste i nie cierpiał, kiedy jego wypytywano o sprawy osobiste. Był bardzo dyskretny i taki też był w muzyce. Nie pisał o sprawach, nie pisał w muzyce, nie pisał o sprawach swoich osobistych. Jego muzyka, przynajmniej według własnych jego słów, nie jest odbiciem jego osobistego życia.
Złożył sowę do wiaderka, Zaprosił mnie do oberka, spadek z półki, list na ziemię, ja nie gorszy, wyobrażenie. A za dzbankiem talerz toczył, do Golusia się potoczył, więc już trumfa słabo kija i ochoczo z nim wywija. Jedna miotła w kącie stoi, też by chciała, lecz się boi, bo jak w tańcu się rozluźni, to ją będą zbierać później. Strzela i siekiera, aż się miotły tam pozbiera, jeśli może usta duże i tak rosła, że się kurzy.
No bo przecież mamy swoją muzykę ludową i to z różnych regionów Polski. I ona zawsze stanowi ten skarbiec, z którego można było czerpać inspirację. Nie przerabiać muzykę ludową, niekoniecznie cytować jej melodię. Chopin na przykład tego nigdy nie robił, nie cytował żadnych melodii. Raz jeden zacytował w scherzu h-moll Lulajże Jezu. Ale w ogóle nie posługiwał się cytatami, a mimo to jego muzyka jest tak bardzo polska. Tą samą drogą poszedł Lutosławski, wcześniej Szymanowski, później Lutosławski, chociaż czasami zdarzało mu się skorzystać z jakiejś melodii, studiował te melodie, żeby wejść w ich charakter. I z tego okresu pochodzi kilka utworów, które usłyszymy. Między innymi Bukoliki, które istnieją w różnych wersjach.
I w pewnym momencie spotykamy się znowu i znowu przechodzimy do tej muzyki dyrygowanej, prowadzonej, w jednym jakimś konkretnym metrum, w jakimś konkretnym pulsie. I znowu przechodzimy potem do fragmentu, w którym zdaje się na was, zdaje się na wykonawców. A co wyjdzie, to w dużej mierze zależy od was, od waszej klasy jako muzyków. A więc powierzając te partie instrumentalne, to było wtedy, kiedy on przestawał dyrygować, tylko od czasu do czasu dawał pewien impuls, pewne znaki. Powierzając te partie instrumentalne wykonawcom, on zdawał się na los szczęścia, prawda? Na los, na przypadek. Za każdym razem to wychodzi inaczej. To nazywa się aleatoryzm kontrolowany. To znaczy nie jest tak, że on całkiem zostawia rzecz wykonawcom. Nie, określa pewne rzeczy, więc kontroluje, ma kontrolę nad tym, co się dzieje. Ale jest sprawą losu. Alea to jest kostka do gry po łacinie. A więc tak jak kto rzuci kostką, tak wyjdzie. Stąd aleatoryzm kontrolowany. I takie fragmenty aleatoryczne znajdziemy również w kwartecie smyczkowym Lutosławskiego. Nie tylko w nim, ale dzisiaj możemy Wam pokazać właśnie taki aleatoryczny fragment kwartetu smyczkowego, który za każdym razem brzmi inaczej. Posłuchajmy, kwartet dachu.